Wzrastać w poznawaniu Boga, chcemy głosić innym ludziom Ewangelię, żeby wyrwać ich ze szpon diabła i śmierci. I to jest właśnie jakby, to są symptomy właśnie nowonarodzenia. Ja teraz jeszcze chcę przeczytać kolejne jakby bardzo ważne fragmenty, które gdzieś w Biblii są przed nami. Chciałam zwrócić uwagę na Dzieje Apostolskie, na rozdział 2 Dziejów Apostolskich, gdzie właśnie apostoł Paweł wygłosił świetne kazanie, apostoł Piotr, przepraszam. I on właśnie głosił, zobaczcie, jak apostoł Piotr głosi nowonarodzenie, jak głosi Żydom Jezusa Chrystusa. Mężowie izraelscy, posłuchajcie tych słów. Jezusa Nazareńskiego, męża, którego Bóg wśród was uwierzytelnił przez czyny niezwykłe, cuda, znaki, jakie Bóg przez niego między wami uczynił, jak to sami wiecie. Gdy według powziętego z góry Bożego postanowienia i planu został wydany, tego wyście rękami bezbożnych ukrzyżowali i zabili. Amen. On to mówi do Żydów, ponieważ Żydzi wiedzieli doskonale, że nie mogą, że prawo Mojżesza nie pozwala im nikogo zabić. A więc Żydzi już szukali sposobności, chodzili do rzymskiej władzy, do Piłata poszli, tak, żeby ukrzyżować Chrystusa. I właśnie apostoł Piotr tu im mówi, tego wyście rękami bezbożnych ukrzyżowali i zabili. Ale Bóg go wzbudził, rozwiązawszy więzy śmierci, gdyż było rzeczą niemożliwą, aby przez nią był pokonany. Amen. Bo Pan Jezus przyszedł pokonać śmierć. Dawid bowiem mówi o nim: miałem Pana zawsze przed oczami mymi, gdyż jest po prawicy mojej, abym się nie zachwiał. Przeto rozwesoliło się serce moje i rozradował się język mój, a nadto i ciało moje spoczywać będzie w nadziei. Bo nie zostawisz duszy mojej w otchłani i nie dopuścisz, by święty Twój oglądał skażenie. Dałeś mi poznać drogi żywota, napełnisz mnie błogością przez obecność swoją. Mężowie bracia, wolno mi otwarcie mówić do was o patriarsze Dawidzie, że umarł i został pogrzebany, a jego grób jest u nas aż po dzień dzisiejszy. Będąc jednak prorokiem i wiedząc, że mu Bóg zaręczył przysięgą, iż jego cielesny potomek zasiądzie na jego tronie, mówił, przewidziawszy to, o zmartwychwstaniu Chrystusa. Czyli całe to proroctwo, które przeczytałam przed chwileczką, dotyczy nie Dawida, ale Jezusa Chrystusa. Że nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ujrzy skażenia. Tego to Jezusa wzbudził Bóg, czego my wszyscy świadkami jesteśmy.
Wywyższony tedy prawicą Bożą i otrzymawszy od Ojca obietnicę Ducha Świętego, sprawił to, co wy teraz widzicie i słyszycie. Albowiem nie Dawid wstąpił do nieba, powiada bowiem sam, rzekł Pan Panu memu, siądź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjaciół Twych pod nóżkiem stóp Twoich. Niechże tedy wie z pewnością cały dom Izraela, że i Panem, i Chrystusem uczynił go Bóg, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. I tutaj Piotr kończy kazanie. On w ten sposób głosi Chrystusa. I co na to teraz ci wszyscy Żydzi, którzy go słyszeli, te całe 3000 osób. A gdy to usłyszeli, byli poruszeni do głębi i rzekli do Piotra i pozostałych apostołów: co mamy czynić, mężowie, bracia? A Piotr do nich: upamiętajcie się i niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem odnosi się do was i do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu ich Pan Bóg nasz powoła. Wielu też innymi słowy składał świadectwo, napominał ich, mówiąc: ratujcie się z tego pokolenia przewrotnego. Ci więc, którzy przyjęli słowo Jego, zostali ochrzczeni i pozyskanych zostało owego dnia około 3000 dusz. A więc, kochani, jest tutaj bardzo ważna pewna lekcja dla nas. Mianowicie apostoł Paweł tutaj mówi: upamiętajcie się, tak? Więc my doskonale wiemy, że tak naprawdę jako ludzie nie mamy takiej sami z siebie takiego pragnienia, aby się upamiętać. Ja również nie miałam takiego pragnienia, żeby się upamiętać. To przychodzi i wyłącznie dzięki ponadnaturalnej ingerencji Ducha Świętego, dlatego że upamiętanie się to jest tak naprawdę metanoja, to jest przemiana umysłu, czyli przemieńcie się przez odnowienie umysłu swego. Czyli ja dopiero w momencie, kiedy tak naprawdę Bóg przyszedł do mojego życia, ja potrafiłam szczerze pokutować. Bo wszyscy doskonale znamy ludzkie wysiłki i ludzkie religijne zabiegi. Widzimy ludzi, którzy chodzą do kościoła, widzimy ludzi, którzy chodzą do spowiedzi, którzy wyznają grzechy, ale jeżeli oni nie narodzili się na nowo, jeżeli ich duch nie został ożywiony Duchem Świętym, wówczas nawet i te wszystkie ich religijne starania, religijne wysiłki, wyznawanie grzechów księdzu na ucho, wszystko to jest na nic, dlatego że są martwi. I właśnie mówimy tutaj coś bardzo ważnego, to, że tak naprawdę prawdziwa pokuta zaczyna się dopiero z Duchem Świętym. Kiedy Duch Święty uzdalnia nas do tego, abyśmy żałowali. Pojawia się taki płacz, pojawia się ja żałuję za swoje grzechy, żałuję za swoje złe uczynki, żałuję, kiedykolwiek potraktowałam jakiegoś człowieka w zły sposób, żałuję za moje złe sposoby myślenia, żałuję za wszystko jakby to, co niszczyło drugiego człowieka, to, co mnie również niszczyło, prawda? Bo grzech niszczy nas i Bóg nie jest przeciwko człowiekowi, dlatego że czytaliśmy przed chwilą, że Bóg ukochał świat tak bardzo, że dał swego jednorodzonego Syna. I chcę ci dzisiaj powiedzieć, że Bóg cię kocha, ale Bóg nienawidzi grzechu, bo grzech niszczy człowieka. Grzech nas poniża. Grzech sprawia, że człowiek zaczyna się staczać, że życie ludzkie zostaje zniszczone. Amen. A więc jakby Bóg tak bardzo nas kocha, że On umarł, abyśmy my mogli być wolni od grzechu. On stał się grzechem, pisze w Słowie Bożym, abyśmy my mogli żyć cudownym, świętym życiem. I ja nie mówię tutaj, że my nie mamy możliwości zgrzeszenia jako nowonarodzeni, dlatego że mamy taką możliwość, ale my nie chcemy grzeszyć. My nie chcemy robić rzeczy, które robiliśmy, my nie chcemy do nich wracać, kiedy od nas odpadły. Często od ludzi odpadają nałogi, jak papierosy, alkoholizm. Też nie mówię, że nie można napić się alkoholu, dlatego że Jezus sam pił wino, tak? Widzimy, że wszystko z umiarem jest tak naprawdę dobre. Natomiast kiedy ludzie z różnych pobudek czy w różnym jakby uzależnieniu zaczynają sięgać po używki, bo nie radzą sobie z myślami, nie radzą sobie sami z sobą, nie potrafią jakby normalnie funkcjonować w zdrowy sposób, no to już wówczas musi się zapalić czerwona lampka, że coś jest nie tak, że tak naprawdę ja potrzebuję Chrystusa, ja potrzebuję odnaleźć źródło żywych wód, którym jest Chrystus. Jezus powiedział, że każdy, kto do Niego przyjdzie, nie będzie pragnął, dlatego że Jezus zaspokaja nas w pełni. Amen.
A więc nowonarodzenie jest przez Jezusa określone mianem musicie, czyli rzadko Jezus mówi, że coś musimy, ale w tym wypadku mówi, musicie narodzić się na nowo. Musicie, czyli to jest jakby warunek do tego, żeby mieć społeczność z Bogiem, ale nie dzieje się to wyłącznie w oparciu o nasze ludzkie starania i nasze ludzkie wysiłki. My zostajemy pociągnięci do Boga. Jezus Chrystus powiedział, że jeżeli On zostanie wywyższony, pociągnie do siebie wszystkich. Co znaczy, że zostanie wywyższony? To znaczy, kiedy będzie na krzyżu, kiedy umrze śmiercią męczeńską na krzyżu, On pociągnie do ciebie wszystkich. Słuchajcie, cały świat został pociągnięty do Syna Bożego, do Jezusa Chrystusa. Wszyscy ludzie, których widzimy. I każdy ma szansę na to, aby być zbawionym. Dlatego głośmy Ewangelię, głośmy nowonarodzenie, głośmy ludziom prawdę. Niech ludzie wychodzą ze swoich ciasnych, z ciasnej celi, w której siedzą tak naprawdę, z celi śmierci, można powiedzieć, w której siedzą w swoich umysłach, w swojej duszy, w swoim sercu. Niech rozwiążą się więzy i jarzma i powrozy śmierci. Niech rozwiążą się kajdany niewoli. Halleluja. Niech zabłyśnie tym ludziom w życiu Jezus Chrystus i niech sprawi, że ci ludzie zostaną całkowicie wolni w imieniu Jezusa. Niech przyjdzie do nich Duch Pański, niech napełni ich wnętrze, niech zapali ich pochodnie, niech płoną dla Boga tu na ziemi, niech są jak gwiazdy świecące w ciemności, które będą prowadzić wielu ludzi do sprawiedliwości. Właśnie nad tym się trudzimy. Głosimy Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, który może zbawić, który może przynieść ukojenie, który wyzwala, który uwalnia, który jest cudownym, wspaniałym Emmanuelem, czyli Bóg z nami, tak? Emanuel, Bóg z nami. On nigdy nas nie zostawia, On nigdy nas nie opuszcza. I kochani, jeszcze chciałam wam przeczytać jeden werset z Ewangelii Łukasza. To jest Ewangelia Łukasza 24, ostatni rozdział, 24. Zaczniemy od 46 wersetu. I rzekł im, jest napisane, że Chrystus miał cierpieć i trzeciego dnia zmartwychwstać. I że począwszy od Jerozolimy, w imię Jego ma być głoszone wszystkim narodom upamiętanie dla odpuszczenia grzechów.
Wy jesteście tego świadkami, a oto ja zsyłam na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Tutaj jest napisane, że ma być głoszone upamiętanie wszystkim narodom dla odpuszczenia grzechów. Więc cały świat został włączony w Chrystusa Jezusa. Cały świat został włączony w tą cudowną obietnicę zbawienia. A obietnicą od Ojca jest właśnie Duch Święty, który przychodzi i który przekonuje, jak wcześniej mówiłam, świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I przede wszystkim o tym grzechu, że mnie nie poznali. Czyli to jest tak naprawdę grzech jakby taki główny. Ja już nie mówię o naszych grzechach, które czyniliśmy w naszym życiu, ale tak naprawdę jest główny jeden grzech, że nie znaliśmy Jezusa, bo gdybyśmy poznali Jezusa, moglibyśmy sobie zaoszczędzić wiele grzechów w naszym życiu, wielu różnych złych wyborów, dróg, myśli, słów i tak dalej. Więc nowonarodzenie sprawia, że zostajemy ożywieni w duchu. Nasz duch zostaje ożywiony, zostajemy połączeni z Bogiem na powrót. Duch Święty zamieszkuje w naszym duchu i możemy cieszyć się relacją z Bogiem, społecznością z Nim, czytać Jego Słowo, mieć społeczność z Jego duchem, wzrastać w życiu duchowym, umacniać się w tym wewnętrznym człowieku, dlatego że nasz zewnętrzny człowiek, czyli to, co widzimy, skóra, tak, jesteśmy z krwi, z kości, z ciała, ten człowiek niszczeje, natomiast to wewnętrzne życie, ten wewnętrzny człowiek odnawia się z każdym dniem, jest coraz silniejszy i kiedyś, kiedy przyjdzie nam umrzeć i porzucić nasze fizyczne ciała, ten człowiek zostanie uwolniony z naszego wnętrza i pójdzie prosto do nieba. Halleluja! To jest radosna nowina. Ale już teraz tutaj w tych ciałach, żyjąc, jest też napisane, że siedzimy w okręgach niebieskich z Jezusem Chrystusem, że zostaliśmy już pochwyceni. A więc jesteśmy w o tyle dobrej sytuacji, że możemy odkrywać w Biblii tak naprawdę, czym nas Bóg łaskawie obdarzył, co zostało nam dane, te wszystkie błogosławieństwa, te wszystkie wspaniałości. Kochani, ja teraz chciałam się z wami pomodlić, z tymi wszystkimi, którzy gdzieś czują w swoim sercu teraz, że Bóg woła ich po imieniu, bo Bóg zna ciebie po imieniu. Bóg zna całe twoje życie, nieważne co zrobiłeś, nieważne czego się dopuściłaś, nieważne jak bardzo uważasz siebie za osobę skończoną, jak bardzo uważasz siebie za osobę przegraną, chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że Bóg Cię kocha bezwarunkową miłością, ponieważ On oddał za Ciebie życie. I Bóg cały czas wyciąga rękę w Twoim kierunku. Bóg cały czas pociąga Cię do siebie, dlatego że to nie On stał się Twoim wrogiem, ale to Ty przez grzech odsunąłeś się od Boga. I to Ty stałeś się wrogiem Boga. Bóg nigdy nie był naszym wrogiem. Halleluja. I Bóg dzisiaj woła Cię po imieniu i mówi: przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, pod moje jakby stopy, możesz uklęknąć, możesz do mojej obecności w zasadzie. Obecność Boża jest wszędzie, dlatego że Bóg wylał swego Ducha Świętego na cały świat i nie musisz iść teraz do kościoła, nie musisz iść do księdza, ale tam, gdzie jesteś, proszę Cię, tak jak siedzisz, możesz uklęknąć, możesz siedzieć, możesz wstać, jakkolwiek czujesz potrzebę palącą Cię w środku, ale możesz powiedzieć: Panie Jezu, dziękuję Ci, że umarłeś za mnie na krzyżu. Dziękuję Ci, że wyzwoliłeś mnie z sidła grzechu, z mocy diabła i przeniosłeś do królestwa swego Syna, Jezusa Chrystusa. Panie Boże, cudowny Ojcze, dziękuję Ci za Jezusa Chrystusa. Ja wyznaję Go Panem i Zbawicielem, moim cudownym Jeszua Hamaszia, moim cudownym Mesjaszem. Dziękuję Ci, że w Tobie jest zbawienie. Dziękuję Ci, że to Ty umarłeś za mnie. Przepraszam Cię za każdy grzech i dziękuję Ci, że Twoja krew święta oczyściła mnie całkowicie z grzechu. Dziękuję Ci, że mogę ufać Tobie. Dziękuję za Ducha Świętego i proszę, aby Duch w pełni zamieszkał w moim sercu. Duchu Święty, proszę przyjdź, wypełnij mnie radością, miłością, pokojem. Prowadź mnie do Chrystusa. Daj mi wszystko to, czego potrzebuje nowe stworzenie. I proszę, prowadź mnie każdego dnia, umacniaj mnie. Prowadź mnie Twoją drogą i niech dzieje się Twoja wola. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoje zbawienie. Dziękuję Ci po tysiąckroć. Dziękuję Ci za wszystko. Jesteś moim życiem, jesteś moim Panem, jesteś moim Królem. I ogłaszam, że tylko Ty i tylko Ty jesteś Bogiem. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Halleluja. Jeżeli pomodliłeś się, czy pomodliłaś się tą modlitwą szczerze i wierzysz w to, że Jezus Chrystus jest teraz Twoim Panem i Twoim Królem, w to, że On obmył Cię z grzechów, że Jego święta krew w cudowny sposób zmazała całkowicie grzech, jesteś nowym stworzeniem, wszystko dzieje się przez wiarę. Przez wiarę stajemy się dziećmi Bożymi, przez wiarę przyjmujemy wszystko to, co Bóg przygotował dla nas. I ja teraz jeszcze chciałam się też pomodlić o Ciebie.
Kochany Ojcze, ja dziękuję Ci za tego wspaniałego człowieka. Dziękuję Ci za tą kochaną osobę. Dziękuję Ci, Boże, że Ty umarłeś za nią. Ty umarłeś, oddając swoją świętą krew. I dziękuję Ci, Panie, że teraz ta osoba, ci ludzie, którzy mnie oglądają, przychodzą do Ciebie w prostocie serca, że mogą zostać teraz całkowicie uwolnieni od wszelkich grzechów, od wszelkich związań, od wszystkiego tego, co było dla nich ciężarem, że mogą zrzucić wszelki ciężar, który ich związał, że mogą wyzwolić się z wszelkich sideł, które ich wiązały, że mogą odzyskać pokój i radość, halleluja, które Ty przynosisz do ich serca, które Ty, Panie, dajesz przez swego Ducha Świętego. Proszę Cię, Ojcze, bądź z nimi. Proszę Cię, Ojcze, błogosław ich i prowadź ich w tym życiu, które teraz rozpoczęli. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. A więc, kochani, jeżeli narodziliście się na nowo, to proszę, czytajcie Słowo Boże, zacznijcie od Nowego Testamentu, poznawajcie Chrystusa. Zapraszamy też Was do oglądania naszych filmów na kanale, gdzie również zajmujemy się naukami biblijnymi, przybliżamy naszą drogę za Panem i też wskazujemy cały czas na Chrystusa, ponieważ chcemy być czysto chrystocentryczni. Nie chcemy ulec jakiejś nauce ludzkiej. Głosimy Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, który jest naszą mądrością, naszym skarbem i do tego właśnie gorąco Was zachęcamy. Tak więc Biblię w dłoń, odkrywajcie, czym Bóg łaskawie Was obdarzył. No i dziękujcie Mu przede wszystkim za to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę piszcie, kontaktujcie się z nami, chętnie na nie odpowiemy. Proszę lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał, no i bądźcie z nami. Chętnie Wam usłużymy, jeżeli trzeba, czy to modlitwą, czy pomocą, czy wskażemy, jeżeli będzie to w naszym zasięgu jakieś wyjście z rozmaitych sytuacji, w których jesteście. Także chcę Ci też powiedzieć, jeżeli mnie oglądasz, czy oglądacie, że nikt z Was nie jest sam tak naprawdę. Bóg jest i Bóg jest dobry. I Bóg posłał Syna swego, aby mógł za Ciebie umrzeć, abyś Ty dzisiaj był wolny. I dlatego chcę Ci powiedzieć, że nie jesteś sam, nie jesteś sama. I już nie potrzeba dłużej płakać w samotności, nie potrzeba już dłużej się potępiać, nie potrzeba dłużej siedzieć w depresji, dlatego że Bóg jest Twoim dziedzictwem. On wyrywa Cię z wszelkiej ciemności i On daje Ci to, co miał najlepsze, swój skarb, swego Syna Jezusa Chrystusa, aby w Tobie zamieszkał. I Bóg przez wiarę mieszka w naszym sercu. Nie jesteśmy już dłużej sami, dlatego że On powiedział, że nigdy nie opuszczę Cię i nigdy nie porzucę Cię.
Halleluja. Niech dzieje się dobra wola w waszym życiu w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Idźcie, rośnijcie duchowo, głoście dobre słowo, niech Ewangelia nie schodzi z waszych ust i niech będzie na co dzień pocieszeniem dla waszych dusz, wyzwolonych dusz. W imieniu Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy czas. Mam nadzieję, że nie był to czas stracony, że każdy mógł wyciągnąć coś dla siebie, odświeżyć wiarę, bądź też narodzić się na nowo. Jeżeli pomaga Wam, to proszę piszcie, kontaktujcie się, nie wstydźcie się, nie bójcie się. Jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy też cieszą się z każdego człowieka, który czasem do nas napisze czy powie parę dobrych słów. Także dziękujemy Wam, pozdrawiamy serdecznie. Ja pozdrawiam w moim imieniu i w imieniu mojego męża Piotra, którego dzisiaj nie ma, ale który też jest z nami cały czas myślą i również pozdrawia, dołącza się do pozdrowień. Także żegnam się z Wami, papa i do następnego. Trzymajcie się, z Bogiem.